Witam. Wszystko, co usłyszycie w tym filmie, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. Sami odpowiadacie za swoje pieniądze. Zapraszam na kolejną aktualizację rozegrania ONE, 14 stycznia. Powolutku, powolutku będziemy się chyba zbliżać do końca. Gdzieś pod koniec stycznia będzie uruchomienie Bitcoin Bridge. Dodatkowo już jest uruchomione Ethereum Bridge na projekcie Harmony. Mamy informację wczoraj bądź przedwczoraj o tym, że sieć Cosmos zostanie również zintegrowana z crosschainem Harmony. W tej chwili nam Bitcoin zaczął troszeczkę spadać, także kilka informacji na temat Bitcoina i co dalej z rozegraniem ONE. Dzień doberek. Dzień doberek wszystkim. 12:22, 14 stycznia. Słuchajcie, tak. Ja na razie ONE zamknąłem, czyli posprzedawałem. Wyszedłem ze wszystkiego ogólnie do Tethera, do stablecoinów ogólnie, do Tethera, do BUSD. Dlaczego? Ponieważ tutaj nam Bitcoin spada, tak? Była próba wyjścia do góry, to co mówiłem na live'ie, to co pokazywałem na live'ie, tak, ta strefa zareagowała, wyszło do dołu. Tutaj zareagował ten opór na MA83. No i co? I dopóki tutaj to Bitcoin nam nie wróci, tu przynajmniej w tą strefę nie będzie próbował atakować, to na razie nic. Chyba na razie nic nie będę robił. One, zobaczcie, strasznie dużo tutaj się narobiło tego wszystkiego, tak? To zrobimy to tak, ja to wszystko, bach, wykasuję, tak jak zawsze mówiłem, im mniej, tym lepiej, tak? Im mniej tych kreseczek, wskaźników, pierdolniczków różnych, tym lepiej, tak? Czasami wystarczy popatrzeć na goły wykres i wszystko widać. No i co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje? Mamy interwał 4 godziny. 4 godziny objęcie bessy. W sumie, no prawie że, tak? Objęcie bessy. Tu było objęcie hossy, objęcie bessy. O, tu jest takie typowe. Ile to spadnie? Tego nigdy nie wiemy, tak? Ale to jest taki sygnał, że będzie szła cena w dół. Czasami jest to tylko 1-2%, czasami może być różnie, tak?
Teraz kolejna rzecz. Kolejna rzecz, którą tutaj widać. Kolejna rzecz, którą by tutaj było widać. Czy tutaj będzie dywergencja? Zaraz zobaczymy. Dywergencja, czyli różnica kierunków trendu. Tak? Jeżeli tu jest na RSI trend spadkowy, a popatrzymy na cenę, jest trend wzrostowy, to jest dywergencja. To się tak mówi, to się tak nazywa i to jest różnica kierunków trendu. Tak? Tutaj poprawimy. Tak, i widzimy tutaj tą dywergencję, tak? Ostatnie szczyty, ostatnie szczyty, czyli jest bardzo prawdopodobne, że będzie spadać, chociaż pokażę Wam jedną rzecz, którą widać na interwale jednogodzinowym, to jest tworzący się taki trójkąt, ta chorągiewka, o której już wcześniej wspominałem. Tutaj tą dywergencję nawet już widać bardzo mocno, nawet na interwale jednogodzinowym, tak? Więc tutaj można się spodziewać jakiejś korekty, zwłaszcza że Bitcoin tu nam próbuje pójść w dół, tak? Przebił się przez EMY, przebił główne wsparcie EMA 83, interwał jednogodzinowy, EMA 18 i EMA 10 przebiły już w dół. Była próba w tym miejscu bardzo mocna, bardzo silny był opór. Tu był nawet pin bar, który miał być teoretycznie do wzrostu, jeżeli zielona by się zamknęła, ale jak widać było na odwrót i lecimy w dół. Lecimy w dół. Jak daleko polecimy? Ciężko powiedzieć. Ciężko powiedzieć. Interwał. Na interwale jednodniowym jeszcze lepiej to widać. Zobaczcie. Objęcie bessy, reakcja, opór na 18. Całkiem, całkiem możliwe, że polecimy z tym wszystkim jeszcze w dół. Tutaj widać, się utworzyła taka głowa z ramionami. Ona już tu była, nawet jest wyrysowana, tak, więc ten zjazd do tej strefy jest całkiem możliwy, że zostanie przyhaczona, ale 38 938,5 całkiem, całkiem możliwe. To jest to, co pokazywałem Wam. Macie w moim kursie, tak? W moim mini kursie analizy technicznej. Zobaczcie. To, co pokazywałem, tak? Patrzcie.
Mierzenie niewybite 8,8, zjazd aż do 0,23 z zahaczeniem strefy wykupu. To był 17 rok. Tutaj mamy 19 rok, ten wielki wjazd, ta nadzieja nasza wielka, która była, gdzie ludzie tutaj już wierzyli, że to już lecimy do góry. Była korekta, nie było wybite na stałe, na trwałe 8,8, zjazd dokąd? Do 0,23 z przyhaczeniem strefy. Tutaj poniosło już ostro, ostro, ostro to mieliśmy w zeszłym roku, to nawet już te strefy tu nie wytrzymały. Kolejną mieliśmy w połowie zeszłego roku, wyjazd do góry, reakcja, zjazd 0,23. Więc tutaj, jeżeli na to popatrzycie w ten sposób długoterminowo, to tak to mniej więcej wygląda i jest całkiem możliwe, że to w ten sposób, tak samo tutaj, tak, że to w ten sposób zareaguje. Oczywiście, jeżeli to zareaguje inaczej, no to trudno, po prostu trudno. Ale widać, tak samo tutaj mieliśmy, tak, głowę z ramionami, tak, tutaj jedno ramię, lewe, głowa, prawe ramię, zjazd, dół do 0,23. No i teraz zobaczmy, co tu się dzieje. Zobaczmy, co tutaj się będzie działo. Wjazd do góry. Tu nawet żadnej reakcji nie było już. Od razu był dół, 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 dół. Bach, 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 bach. Kiepsko to troszeczkę widać, właśnie jest troszeczkę za dużo tych wszystkich różnych linii. Może fork chociaż usunę, będzie lepiej widać. O, to można też usunąć, ponieważ te strefy są tu wyznaczone. Te rysuneczki też jak usuniemy, to już też będzie to dużo, dużo, dużo lepiej widoczne wszystko. Tak. O! O, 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 o. No i widzimy. I widzimy teraz, co tutaj się może nam wydarzyć, tak? Tutaj teoretycznie mógł tutaj być opór, ale to wyjechało w dół, więc jesteśmy na D1. Jeżeli popatrzymy sobie Jeszcze tu na RSI. O, w ten sposób. Dojście RSI, może gdzieś tu odbicie za parę dni. Ale to może być różnie, tak? Ja się spodziewam gdzieś dotąd, nawet sobie tutaj małego shorta otworzyłem. I tutaj gdzieś sobie go będę odwracał. Czyli tutaj go sobie zamknę i otworzę tutaj małego longa, a tu sobie ustawię większego. I zobaczymy, czy to się uda. Dobra, wracając do ONE, do dolara, ONE do dolara, mamy taką sytuację na interwale jednodniowym. Wygląda to na razie dosyć, dosyć dobrze, ale ze względu na Bitcoina ja po prostu zamknąłem. Nie ma potrzeby tu się szarpać na siłę. Możliwe, że będzie korekta gdzieś tutaj która dojedzie do EMA 10 albo nawet do EMA 18 na interwale jednodniowym to będzie ta strefa. Możemy ją sobie spróbować nawet jakoś zaznaczyć. Możliwe, że tutaj pójdzie tędy. No, po tych szczytach może. Czyli o. Czyli gdzieś tutaj 8% spokojnie. Prawdopodobnie może to jakoś zjechać. Oczywiście pamiętajcie, tak, jest to tylko i wyłącznie analiza techniczna, która bazuje na historii ceny, tak? Na tym, co się kiedyś działo i na powtarzalności. To, co analitycy niektórzy mówią, powtarzalność rynku jak najbardziej, dlatego są wszystkie te formacje i tym podobne różne rzeczy, tak? Głowa z ramionami, filiżanka z uchem, formacja, linie trendów i tak dalej, i tak dalej. To wszystko się powtarza cyklicznie i pod takie rzeczy się gra. Tak więc, co ja będę tutaj robił? Przede wszystkim Trzeba przejrzeć, bo tak, bo gramy pod Bitcoin Bridge, tak? W międzyczasie uruchomienie jeszcze jest Ethereum Bridge, które już w sumie funkcjonuje, tylko oni tam robią poprawki. Ostatnio mieliśmy informację o tym, że projekt ONE będzie integrował jeszcze Kosmos, sieć Kosmosa, tak, Atoma. Tak więc tutaj w sumie ogólnie informacje są bardzo, bardzo pozytywne. I teraz tak. W zależności, grając pod takie wydarzenia, to są dwie opcje. Jedna to jest w momencie, jak dochodzi do takiego wydarzenia, czyli tak jak tutaj mamy uruchomienie Bitcoin Bridge, czyli mostu cross-chain między Bitcoinem a projektem ONE, to w momencie uruchomienia cena albo zaczyna spadać i już spada, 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 albo dzieje się wręcz odwrotnie, że w tym momencie, jak zostanie uruchomiony taki produkt, użyteczność i zastosowanie tokena, w tym przypadku ONE, może zacząć wzrastać i zapotrzebowanie na rynku po prostu zwiększy nam cenę, ponieważ ludzie będą chcieli mieć ten token, żeby korzystać z tego mostu. Tak więc tutaj trzeba po prostu, moim zdaniem, inaczej może. Ja robię tak. Jak już mamy to wydarzenie i mamy uruchomienie tego produktu, wychodzę z pozycji, czyli sprzedaję i czekam. Patrzę, co się będzie działo. Patrzę, czy cena zaczyna dalej iść do góry, to wtedy trzeba się zastanowić i można próbować dalej sobie to wejść, albo cena zaczyna spadać w dół. Ogólnie nie ma co próbować wyciskać na siłę wszystko z takich trade'ów, tylko wziąć, tak jak tutaj u nas w NEWSMACHINE, widziałem, pisaliście tak, wzięliście po 10, po 20%, także nam to zajęło w sumie ile czasu? Tydzień czasu, tak? Mniej więcej, bo dzisiaj jest 14, no to coś takiego, tak? Mieliśmy tam małe wahania ceny, niektórzy z Was po dwa razy nawet wzięli z rynku fajny procent. Tak więc tutaj na spokojnie, na spokojnie, ja tutaj już się rozglądam dalej.
Za kolejnym projektem do grania pod wydarzenia, z tym, że tutaj ONE jeszcze nie odpuszczam. Zobaczymy, jeżeli Bitcoin się ustabilizuje, nie będzie mocno spadał, no to wtedy tutaj jeszcze raz może gdzieś będę próbował wchodzić w ten projekt, tak? I nie, no na razie nie będę, na razie nie ma co, bo nie będę wam tutaj mieszał. Zobaczymy. Jeżeli będzie potrzeba, to będzie aktualizacja następna. I w sumie to na dziś chyba, na tą chwilę to by było na tyle. Trzymajcie się, hej.